Znaleźliśmy sobie kolejny samochód elektryczny do przetestowania. Tym razem jest to takie nieduże elektryczne, elektryczne Renault. I tak, żeby wsiąść do tego samochodu, trzeba oczywiście mieć aplikację. O, znowu ktoś do mnie dzwoni, ale to teraz trzeba mieć aplikację. Jak mamy już taką aplikację, tutaj pojawia się rezerwacja, a potem zeskanuj kod Q R. No dobrze, klikamy zeskanuj kod Q R, idziemy szukać, zapytamy cię o czystość tego Traficara. Dobra, idziemy szukać kodu Q R. Podejrzewam, że powinien być gdzieś przy... O, jest. Tu jest, słuchajcie... Już się zeskanował? Ale szybko się zeskanował. Uważaj, Bartek, bo tu samochód z tyłu. Szybko się zeskanował, a ktoś zostawił... Kole ktoś zostawił w środku. No nie, no jak już ktoś coś jeździ takim samochodem, to powinien raczej zostawiać go czysty czy znośny. No dobra, siadasz? To chodź. Czysty czy znośny? No znośny. Tu się robi cieplej w ogóle. O, tu się robi cieplej. dziewiętnaście.
W zapisie.
Dobrze, możemy jechać. W takim razie drive, automatyczna skrzynia biegów i, i cyk. Jedziemy. No i zobaczymy, jak będzie się jeździło tym samochodem. Ten przynajmniej ma dźwignię, dźwignię zmiany biegów. Poprzedni wypożyczony e, samochód nie miał. No dobrze, ruszamy w krótką podróż dookoła Pragi, ale Pragi naszej, warszawskiej, nie Pragi czeskiej. O, on wydaje dźwięki przy niskich prędkościach. To jest samochód, który wydaje dźwięki chyba, żeby e, piesi wiedzieli, że jedziemy, no bo wiecie, z elektrycznymi samochodami jest tak, że nie słychać. Mamy dwadzieścia dziewięć procent naładowania mm, baterii, czternaście i osiem dziesiątych kilowatogodziny na sto kilometrów zużycie. To jest naprawdę niezłe. Najniższe z tych wszystkich samochodów, które do tej pory testowaliśmy. Zasięg siedemdziesiąt trzy kilometry, na pewno tyle nie, przyje-, nie przejedziemy. O, zielone. Dobra, możemy jechać dalej. To jest samochód, który ma cztery drzwi. No, jak policzymy bagażnik, będzie pięć. Ale yy, to jest większy samochód niż ten, którym jeździliśmy, czyli Fiat pięćset. To jest Renault Zoe, jeśli dobrze pamiętam. I tenże samochód jest naprawdę yy, na miasto. Myślę, że może być wygodny, jeżeli jedziemy ekipą na imprezę w jedną stronę, a potem wracamy taksówką. Cztery osoby mogą się zabrać, każdy ma... Bartek, jak ci tam z tyłu?
Bardzo wygodnie.
Tak? O, no to jest trochę większy samochód.
Dużo miejsca.
Rzeczywiście, rzeczywiście on jest większy niż, niż tamten Fiacik. O, pokażemy wam most świętokrzyski. Pojedziemy w stronę mostu, ale nie będziemy przejeżdżać, bo nie wrócimy stamtąd. Dobrze, jeździ. Ciekawe jak z hamulcem. Tamten samochód, hamulec jak nacisnąłem, to stał, a ten puszczam, jedzie.
Puszczam, jedzie. Mhm, nieco inaczej. E, no, co do jakości tego samochodu, słuchajcie, nie będę się wypowiadał, bo to jest samochód z carsharingu do, do wypożyczenia. Trochę wzrosło zużycie energii, ale zobaczymy, jak średnio pojeździmy. piętnaście i trzy w tej chwili pokazuje. Materiały, no to jest samochód, który, który jest takim powszechnym samochodem, więc nie ma się co spodziewać tutaj rewelacji, jeśli chodzi o wykończenie, o materiały, czy o, o to, jak on w środku wygląda. Ale jeśli chodzi o samą jazdę, nie no, przyspieszenie to też raczej <clears throat> z nóg nie zwala. Ten mały wariat Fiat pięćset był naprawdę niezły, a ten jest poprawny, jeśli chodzi o przyspieszenie, ale za szybko też nie jeździ. Ma dwa ekrany, duże dwa ekrany, jeden przed, jeden przed nami. Ten ekran wyświetla takie podstawowe informacje, czyli z jaką jedziemy prędkością, jakie mamy zużycie energii, ile nam zostało do naładowania. Ten samochód ma, słuchajcie, przejechane czterdzieści tysięcy kilometrów, więc już całkiem sporo. Jeśli chodzi o samo ruszanie, no to, to wiecie, to tak jak każdy elektryk, to błyskawicznie rusza. To jest niesamowita sprawa. Jak człowiek się przyzwyczai do tego, no to, to chce... O, a w ogóle czy automatyczne światła są automatyczne? Dobrze. Jakieś tak mam wrażenie, te wszystkie dźwignie są od siebie tak daleko, trzeba tutaj sięgać po wszystko, ale, yy, no ale wszystko jest w tym samochodzie, więc yy, do jeżdżenia po mieście może być wygodny, bo nie jest za duży. Yy, cztery osoby się zmieszczą, więc dla niedużej rodziny myślę, że yy, się nada. No, bagażnik ma klapę otwieraną od tyłu, więc i zakupy da się zrobić. Mm, Drugi ekran, bo pierwszym, o pierwszym przed kierowcą Wam powiedziałem, drugi ekran jest taki, że wyświetla mapę i inne rzeczy tutaj. Co my tutaj możemy zrobić? On jest dotykowy, więc możemy sobie i przełączać stację i wyłączyć radio, telefon wybrać. Telefon mamy niepodłączony, bo jesteśmy tutaj na chwilę, jesteśmy gościem. Dosyć miękko jeździ to auto. Na nogi miejsca sporo. Fotele, jak to fotele w tego typu, w tej klasie auta. Szyby elektryczne, jak to w elektrycznym samochodzie. Nie będziemy go oceniać w jakiejś stopniowej skali, dawać mu punktów. Jak na auto, które jest w carsharingu i za parę złotych można nim pojechać z jednego miejsca w drugie, nie emitując śladu węglowego i jadąc naprawdę na na prądzie jest nieźle. Szkoda tylko jeszcze, że nie mamy pewności co do tego, że, że ten prąd, którym ładujemy te samochody, zawsze jest zielony, bo w większości w Polsce on jest niestety niezielony. Ten nasz miks energetyczny w ogromnej większości pochodzi jeszcze ze, z, no, z węgla. I jeszcze to trochę potrwa. No dobrze. Czy coś chcielibyście jeszcze wiedzieć o tym samochodzie? Co ja chciałbym wiedzieć, jeżeli bym się zastanawiał i miał go ocenić?
Czy jest drogo?
A czy jest drogo? Któż to może wiedzieć, ile ten samochód kosztuje? Różne są wersje, ale wiecie, z samochodami elektrycznymi to jest tak, że one w zasadzie od stu tysięcy w górę, czy te najtańsze wersje, e, najtańsze wersje tych mm, e, marek, które pro-, produkują tanie samochody, trochę poniżej. Ale tak, to stówka i tylko więcej. A gdzie jest limit? No, wiecie, z limitami są tak, z limitami jest tak, że w zasadzie nie istnieją. Zas-, zaskakujące jest to, że ten samochód jak na czterdzieści tysięcy w carsharingu naprawdę dosyć przyjemnie jeździ. Mogłyby te samochody być czystsze, bo one nie są pierwszej czystości, ale ci, którzy użytkują, raczej pewnie nie dbają. Płacą, biorą, zostawiają i, i jadą dalej. Dobra, jedziemy na nasze miejsce, z którego wzięliśmy ten samochód. Zrobiliśmy krótką wycieczkę po Pradze. I teraz odstawimy auto. Ciekawy jestem, ile zapłacimy. Może aplikacja będzie nam pokazywała, na jakim my jesteśmy etapie, jeśli chodzi o zużycie. O, taka wycieczka. Ile, Bartek, już jedziemy?
siedem minut mniej więcej.
siedem minut i płacimy mm, pięć złotych osiemdziesiąt dziewięć groszy. No, powiem wam, jest nieźle. pięć złotych za... W te siedem minut to my byśmy dojechali do centrum Warszawy z tego miejsca przez Most Świętokrzyski i jesteśmy w centrum i zostawiamy tam samochód. I <laughs> jeżeli jechalibyśmy we cztery osoby, no to po złoty dwadzieścia, po złoty pięćdziesiąt i jesteśmy w centrum. No to wiecie, to nawet trzaśnięcie drzwiami taksówką jest droższe. Ale, bo osiem złotych w Warszawie. No ale te samochody też nie są powszechne. My, żeby znaleźć ten samochód elektryczny, to jak spojrzeliśmy na mapy samochodów w Warszawie, to zobaczyliśmy, że jest ich kilka i w naszym zasięgu, o, tutaj było miejsce, ale nie zaparkowałem. O, a teraz gdzie tu zostawić ten samochód? Zawrócę, zawrócę i, i wrócę tam na to miejsce. Miejsce w Warszawie, słuchajcie, miejsce w Warszawie, żeby znaleźć do parkowania, to jest cud. Trzeba mieć dużo szczęścia. Jedzie coś? Nie jedzie. Kamera z tyłu brudna, więc widać tak sobie. Ale widać. No dobrze, dobrze. I gdzie to było? Tutaj było. I zaraz... O, jest ekstra. Mam nadzieję... Co to za znak? Czy tutaj jest... Nie, no zwykły znak parking.
Cztery miejsca dla szpitala jakiegoś. Nie. To nie my.
To to nie jest oznaczone. To są kolejne oznaczone dla szpitala.
A.
Masz zakreślone jak. To się tyłem.
Dobra. Zaparkowałem. O. No i co? I to by było tyle przygody naszej z Renault Zoe. Kosztowało nas to sześć złotych dziewiętnaście groszy. Ekstra. Wyłączam. Wysiadamy. A jeszcze musimy kamery odczepić. No dobrze. Zakończ wynajem. Zdążymy, jak kliknę zakończ, uciec z samochodu, czy nas zablokuje? Próbujemy. Mamy ileś sekund? Zakończ wynajem.
Nie.
Zamk... A nie! Wysiedliśmy. Traficar został zamknięty. Oj, oj. No i nie wiem, czy go wyłączyliśmy, czy nie. No nie możemy tak zostawić samochodu. To trzymaj tę kamerę, ja wsiądę, zobaczę, co tam się dzieje w środku. Nie działa nic. A czy wyświetla się?
On się za... Myślę, że on się zablokował, mimo że od środka mogliśmy otworzyć. Zamknij. I teraz da się otworzyć?
Da się otworzyć. Traficar ok, rozumiem. No dobrze, i co my zrobiliśmy? Nie, on jest tutaj już gotowy do, zare- do zarezerwowania jako następny. Czyli myślę, że możemy go zostawić i on się za moment wyłączy. No i to by było na tyle. Do zobaczenia z Renault Zoe.